Dobra, Janusz się ucieszy.
O!
O, widzę, że wstałeś.
O, druga, tak. Poczekaj, muszę sobie zjeść.
Krwawię ciągle. Widziałeś, co tu się w ogóle stało?
Tak.
Rozbudowałem. Tutaj mamy ten crafting.
Tak. Ładnie. No.
No jak tam u ciebie?
Myślisz...
Jak się czujesz?
Poczekaj, może przepalmy sobie żelazo.
Masz drewno? A nie przepalaj żelaza, nieważne jest. Dawaj mięso. Mięso przepal.
Nie mam sobie dużo mięsa.
Ja mam kurczaki i też przepal ten. Ziemniaki. Ziemniaki są ważne.
No. Ty, w ogóle wiesz co, ja z zombiaka mi chyba wypadły te spodnie.
Tak? O, jak fajnie.
No.
Bo ten ząbek był żelazny i z plecakiem. Ej, Janusz, mam dla ciebie pewny prezent.
No. Co? Jaki? Serio?
No, całą noc dzisiaj pracowałem nad tym.
Ale fajnie.
Fajny? Pomarańczowy, akurat do koloru twojego. Wiem, że nie jesteś pomarańczowy, ale no wiesz.
No.
Pasuje do ciebie.
A jak rozpakowywać rzeczy?
Klikasz prawy. A chcesz sobie wsadzić coś tam?
Ale że jak prawy?
A bo ty chcesz tam coś wsadzić?
Nie, ja chcę rozładować rzecz z tego.
A, no to klikasz, tu masz w ręce i prawy klikasz.
Ale że jak?
No masz w ręce i klikasz prawy.
A, dobra, już rozumiem.
Dobra.
Dobra.
Jezu. Cieszysz się, że masz plecak?
Bardzo.
O, dobra. Dawaj ziemniaczki, tylko też sobie to przepalę.
Przepaliłem już ziemniaki.
To przepaliłeś już wszystkie ziemniaki?
Mhm, bo miałem 3 tylko.
Trzy tylko? O. Podzielę jeszcze. O Boże. Wyspałeś się? Zombiaki ciągle wyją.
No właśnie, przez zombiaki się nie wyspałem do końca.
Dzisiaj właśnie pracowałem noc.
A nie jesteś głodny?
No, jestem głodny i to bardzo.
No to mogę ci...
Mam 20 w ogóle. Mam 20 żelaza, mogę sobie zrobić coś.
Ja też mam, w sumie też mogę sobie coś robić.
To zrobię sobie hełm, żeby mi się nic nie stało w głowę.
Ja właśnie też robię sobie hełm.
A plecak sobie założę.
Ale fajnie to wygląda.
Tak. Dzięki.
A można jakiś lepszy plecak zrobić?
Nie da się lepszego. Chyba że się tam... Nie, chyba się dało żelazo, ale to żelazo nic nie daje, tylko ozdoba po prostu. A ja uznałem, że ty jesteś Januszem, to masz.
Aha.
Janusz, jesteś?
Tak, tylko...
O, dobra. Zamyśliłeś się.
Tak.
Dobra. Możemy iść.
Dobra.
To poczekaj. Wezmę drewno. Masz drewno.
Wezmę łóżko sobie.
Dobra. I weź co?
Dobra.
Janusz!
Co?
Potknąłem się przez ciebie.
No cicho.
Dobra, stąd idziemy, więc bierzemy ten. O!
O, więcej nawet.
Dobra, chodź, idziemy.
Może zostaniemy jakiś ocalałych i
Może.
ten. I może będą szli handlować.
Tylko... O, wezmę to na wszelki.
No przyda się, tylko że do światła ten, zombiaki przychodzą.
No, a w ogóle ten... No, ale że na przykład jak zrobimy jakiś bunkier. A w ogóle wiesz o tym, że mam łuk od szkieleta? Dobra, poczekaj.
Czekaj, bo to...
Janusz, jesteś? Dobra.
Poczekaj, tak Poczekaj.
Mam pomysł, idź na dół, idź na dół.
Nie. Poczekaj, odsuń się.
Albo też tak.
Au.
Janusz, jesteś?
Kurde, jest noc.
Znowu jest ta noc. No. Musimy też zrobić dla mnie łóżko.
No.
Ja nie mam łóżka.
A masz wełnę?
Nie mam. Jak ci mówiłem przecież wczoraj.
No ale myślałem, że może masz.
Nie.
Nic tu widać.
Jak teraz się podkopiemy, dobra. Szkoda mi.
Słyszę też zombie.
W ogóle, kto to stworzył?
Nie wiem, pewnie jacyś jeszcze ocaleli byli przed nami i zrobili tu pułapkę na zombiaki.
No i pewnie zrobili jakąś pułapkę, no pewnie tak. Bo zombiaki raczej chyba nie umiem pływać, więc się by utopiły.
No.
Dobra.
Ale tak jak ostatnio mówiłem, byliśmy na lekcji pływania.
Nie. Ej, Janusz, jesteś? Żyjesz?
A tak, a.
O kurde, ale szybko się zrobił dzień.
Trochę chyba mi... Oła, w itemy mi chyba trochę wysadziło, ale
To spokojnie, nic ci nie będzie.
nie jakoś bardzo dużo.
No, chodź. Chodź.
Musimy uważać na więcej pułapek.
No. Bo ja właśnie w taką jedną wpadłem. O.
O! Ej, ale się trochę...
Kozy.
Co?
Kozy.
O, kozy.
Najpierw zabijmy. Jeśli to są jakieś zarażone. Wnioskuję to z tego, że był zombie koń. Żyjesz?
O, tak, żyję.
Ach.
Prawie, że się zabiłem.
Osioł.
Ale żyję. O, wełna!
Wiem, ała. Dobra.
O. Dobra. O, ale się dziwnie czuję trochę.
O. Ja mam... Ja też.
Jak nie jestem wyspany, to się czuję zamulony. Strasznie.
Ja trochę też, ale... No nie możemy się teraz wyspać. Pies! Masz kości?
A po co kości? Nie oswoimy psa i tak zostanie później zarażony.
To będziesz sobie go zabić?
Nie, niech sobie żyje. Mam mięso.
Jeśli tam by było jakieś stado.
Dobra.
A gdzie my możemy pójść?
Ale wysoko.
Poczekaj. Ej, mam pytanie.
Ja. Jakie?
Czy jak dam amunicję do plecaka, to będę mógł z niej korzystać?
Nie. Raczej nie. Nie wiem.
Ojoj, będę musiał przetestować.
Przeładuję sobie. Dobra. Janusz?
Co?
Teraz kozi śmierć.
Co ty? Beluga? Beluga! Żyjesz?
Tak.
Musisz sobie skoczyć?
Żyję. Może uważaj, bo prawie że wrżnąłem.
Dobra, skaczę!
Żyjesz?
A, moja noga.
Spokojnie, zaraz zbudujemy za niedługo sobie jakiś kemping i odpoczniesz sobie tam, okej?
Tak. Ała, tylko musimy...
Chodź.
Może zbudujemy, jak nastanie noc.
No, chyba tak. Janusz? O. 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 Ej, a co jeśli my tylko przeżyliśmy?
Nie wątpię. Bo te zombiaki wydawały się tak świeżo zarażone jakby.
No tak, ale no wiesz, może ktoś, może my tylko zostaliśmy, a nie, że ktoś jeszcze żyje.
Na razie o tym nie myślmy. Zobacz, ile tam jest jedzenia.
O, jedzenie.
Zostaw tą małą krówkę. Lepiej. Ech. Ja
Poczekaj. Dobra. Żyjesz?
Tak, spotknąłem się trochę i trochę nie trafiłeś, ale to nic takiego.
Nic ci nie jest?
Nie.
O. Ale się dziwnie czuję, stary. Stary znaczy.
Ja mam wrażenie, jakby coś się miało dzisiaj stać, ale...
Nie. Nic się nie stanie. Chodź. Idziesz?
Tak, tylko sobie zwierzęta.
Poczekaj, bo ja już się... Na serio mi coś... O. Poczekaj, muszę... Dobra.
O, coś się dzieje. Może na tej górze zrobimy obóz.
Źródełko lawy. Może na tym kamieniu dawaj.
No. Chodźmy.
Jezus Maria.
Beluga, mam pomysł.
Jaki?
Bo ta kostka mnie znowu zaczęła boleć.
No.
Może ty idź poszukać jakichś bandaży, a ja tutaj zrobię taki szybki domek. Beluga?
Co zrobisz, Janusz? A ty...
Ja tutaj zrobię szybki domek, a ty pójdziesz na poszukiwania, żeby wyleczyć mi kostkę.
No nie wiem, Janusz, ale martwię się o ciebie.
No bo ta kostka mnie bardzo boli.
Pomogę ci może w budowaniu domku.
Nie, bo wiesz, jak zombiaki mnie napadną, to dam sobie radę.
Martwię się o ciebie.
Nie musisz.
Bo nie chcę, żebyś został sam, bo boję się, że zostaniesz zarażony.
Wiesz, z zombiakami dam sobie radę bez trudu. Ale jeśli z kostką będzie coś źle, to nie najlepiej może.
Aż tak duży dom budujesz?
No chyba tak.
A masz materiały do tego? Drewno jakieś?
No może trochę mało mam drewna, ale...
To tu masz ten, drzewa.
Wiem, tylko nie mam siekierki.
Ja też nie mam, bo zniszczyła mi się w tym momencie. To słuchaj. Robi się już późno trochę. Masz tutaj crafting?
O, ja też robiłem.
A, masz jeden. Dobra. To porób sobie tutaj jakieś siekierki czy coś, a ja... O.
Dobra, to ty wyruszaj.
A ja idę w poszukiwania.
Dobra, cięcie. O kurde. Kurde. Widzę. A. Ile ich tu jest? A. To jeszcze. A. Beluga, nie muszę się o tym dowiedzieć.
Janusz!
Ha, beluga!
Janusz! Jezu!
Może jesteś?
Kurde!
U mnie to było tyle zombiaków.
Inaczej znowu mi się... Nic ci nie jest?
Nie.
Znowu sobie, kurde, co mi się stało?
Nie. Masz materiały?
Ej, na pewno?
Tak, masz coś do naprawiania kostki?
Nie, niestety, ale uznałem, że jest ciemno, więc wracałem. I gdy zauważyłem, że coś się dzieje właśnie dookoła twojego domu, to przybiegłem i zobaczyłem, że stado zombie napadło na twój kemping.
Tak, ale ich wszystkich zabiłem.
Tak? I nic ci nie jest?
Nie, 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 nie.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra. Masz drewno?
Nie mam. Albo w plecaku mam, w plecaku też nie mam.
Dobra, muszę zabrać. Muszę zabrać 3.
A po co ci drewno?
O.
Po co ci drewno?
Do łóżka.
A masz wełnę?
Tak.
To dobrze. Zobaczę, czy nie ma tu żadnych zombiaków.
Nie idź, nie wychodź. Może lepiej nie wychodź.
Creepery.
Dobra, chodź, chodź.
Dobra, chodźmy spać. Ale nie musimy. Dobra, chodźmy spać.
Dobra, chodź. Chodź, idziemy spać.
No. Do zobaczenia jutro.
Ło!
Dobra, i jutro już będzie taki kurde montaż.